Dzień dobry Państwu. Witamy na konferencji prasowej przed szóstą edycją Bison Ultra Trail, a właściwie Bison Festiwalu, ponieważ ta impreza tak nam się rozrosła, że nazywamy ją już Bison Festiwalem. Powiemy dzisiaj o tym, co nas będzie czekało w najbliższy weekend. A jest ze mną, ja jestem Grzegorz Kuczyński, w ogóle z Fundacji Białystok Biega, która organizuje to wydarzenie. Jest z nami Zbigniew Bohdziewicz, dyrektor PKO Banku Polskiego, jako sponsor główny. I jest też Paweł Dzienis, dyrektor gabinetu marszałka województwa podlaskiego, partnera strategicznego całego wydarzenia. Może oddam głos po prostu gościom.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. PKO Bank Polski jest dumny z tego, że może być głównym sponsorem Ultra Bizonu Trail. Jest to wspaniała impreza, która ma wszystko. Ma wspaniałego organizatora. Impreza jest umieszczona w wspaniałym miejscu Puszczy Knyszyńskiej i w naszym wspaniałym Supraślu. Trasy są zawsze perfekcyjnie przygotowane. Bieg i rajd rowerowy jest dla wszystkich, bo jest dla ultrabiegaczy, jest dla dzieci, jest dla ludzi, którzy uwielbiają jeździć na rowerze w pięknym terenie. Więc szykuje nam się piękny, wspaniały sportowy weekend. Pogoda ma być dobra. Przedstawiciele banku oprócz tego, że jesteśmy sponsorem, biorą też udział czynny. Mamy biegaczkę Katarzynę na 100 metrów, na 100 kilometrów. Mamy na 12, na 30, w 18 ja wezmę udział z prezesem Krzysztofem Dresslerem, plus moi synowie, których też chcę zarazić bieganiem. Więc oprócz sponsoringu bierzemy czynny udział. Impreza jest wspaniała, coraz więcej uczestników, o tym powie Grzegorz. Więc gratulujemy, bierzemy udział i liczymy na dobrą zabawę, a ona na pewno będzie.
Pięknie dziękuję. Paweł, oddaję Ci głos.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. Już w ten weekend kolejna edycja wspaniałej imprezy biegowej organizowanej przez Fundację Białystok Biega. Kolejne frekwencyjne rekordy, o których pewnie powie pan prezes. Województwo podlaskie po raz kolejny jest partnerem strategicznym i jest nam niezmiernie miło wspierać. Jesteśmy dumni z tego, że możemy wspierać tego typu inicjatywę.
pokazującą nasze województwo jako bezpieczne, jako przyjazne, otwarte, a przede wszystkim nastawione na aktywny wypoczynek i na zdrowy styl życia. Także dziękuję bardzo, panie prezesie, za kolejną edycję i mamy nadzieję na kolejne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Szanowni Państwo, to ja może już o samej imprezie, żeby za długo nie przedłużać. Chociaż ja nie wiem, czy ja krótko potrafię. Pan dyrektor mnie poprosił, żebym szybko, ale ja nie wiem, czy ja tak umiem. Szanowni Państwo, Bison Ultra Trail poza tym, że ma sponsora, ma partnera strategicznego, jakim jest województwo podlaskie, i sponsora głównego, jakim jest PKO Bank Polski, w tym roku do tego grona dołączyło Ministerstwo Sportu i Turystyki. Chcę to zaznaczyć, ponieważ pierwszy raz na Bizonie zdarzyła się taka sytuacja, więc myślę, że warto też o tym powiedzieć. Szanowni Państwo, w ubiegłym roku, pod koniec ubiegłego roku Bison Ultra Trail został wyróżniony certyfikatem Podlaskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej. No zajęliśmy trzecie miejsce jako najlepszy produkt turystyczny województwa podlaskiego. Ja o tym mówię, bo bardzo się cieszę, że też kapituła dostrzegła to, że Bison Ultra Trail nie jest tylko wydarzeniem sportowym, nie chodzi tylko o sportowe wyniki, oczywiście też, ale nie tylko, ponieważ my ściągamy zawodników i ich rodziny z całej Polski, jak również z zagranicy, za chwilę o tym powiem, więc bardzo się cieszę, że też jest to dostrzegane, tak jakby w innym wymiarze niż ten tylko aspekt sportowy, bo to jest no, niezwykle ważne i my się z tego bardzo cieszymy, jesteśmy dumni. Szanowni Państwo, Bison Ultra Trail to w sobotę biegi, w niedzielę rajdy rowerowe i biegi dzieci. Zaczniemy w sobotę od biegów trailowych i od biegów ultra, czyli wszystko to się będzie działo w Puszczy Knyszyńskiej na 6 dystansach do wyboru. Najkrótszy z nich 12 km, najdłuższy ponad 100, dokładnie 106 km. I na tych 6 dystansach no, biegacze opanują, można powiedzieć, Puszczę Knyszyńską. Sercem zawodów będzie Supraśl, skąd są wszystkie starty i meta zawodów. Więc tak będzie wyglądała część biegowa: 12, 18, 30, 50, 70 i 100 km. Natomiast w niedzielę kolarze MTB i kolarze gravelowi będą mieli do dyspozycji dystanse 35 km, 70, na gravelach 100 km.
I najkrótszy dystans, który zarezerwowaliśmy dla dzieci i dla młodzieży, dystans 16 km. Myślę, że bardzo ciekawa formuła, która się przyjęła, można powiedzieć. Nazwaliśmy ją 16 Family, ponieważ na tym dystansie dzieci jadą z rodzicami. Także też zachęcamy do tego, żeby wspólnie pokonywać te trasy. No i szesnastka się do tego znakomicie nadaje, czyli dziecko jedzie razem z rodzicem. Nie wystarczy samemu dziecku nałożyć kaski, wsadzić na rower, ale trzeba razem z nim pojechać. Szanowni Państwo, jak jesteśmy przy Bison MTB i przy Bison Ultra Trail, chcę powiedzieć, że pierwszy raz mamy sytuację taką, że limit miejsc nam się praktycznie wyczerpał. W Bison MTB wyczerpał się całkowicie. Tam już nie ma, w ogóle nie ma miejsc, nie ma możliwości rejestracji. Wszystko, co przygotowaliśmy, zostało przez zawodników wykupione. Natomiast w części biegowej mamy jeszcze dostępne kilkanaście miejsc na dystans 50 i 70 kilometrów. Natomiast wszystkie pozostałe dystanse, łącznie z setką, również są wyprzedane. Najszybciej wyczerpał się limit na dystansie 100 kilometrów. A zaznaczam to, ponieważ sprawa jest o tyle ciekawa i wręcz taka niewiarygodna. Tam wzrost frekwencji rok do roku mamy 50%, czyli przy 50% wzroście frekwencji limit miejsc nam się zakończył. Na dystansie 100 km pobiegnie 300 zawodników. Wystartują z piątku na sobotę w nocy. Nie zapominamy o dzieciach i tam również zanotowaliśmy kolejny rekord frekwencji przy zapisach. Prawie 1600 małych zawodników będzie z nami biegało po leśnych ścieżkach na dystansach 100, 500 i 1000 metrów. No więc też jest rekordowo w stosunku do ubiegłego roku. Dzieci będą startowały w niedzielę. Jeżeli jesteśmy przy frekwencjach, to są cyfry, którymi myślę, że warto się chwalić. I nie tylko my jako organizatorzy, ale w ogóle Podlasianie, tak sobie myślę, że powinniśmy być z tego dumni, że tak dużo osób do nas przyjeżdża. Na listach startowych mamy ponad 4300 osób i przed samą konferencją sprawdzałem, bo zawsze jestem o to pytany, ilu mamy gości spoza województwa podlaskiego, nie spoza Białegostoku, tylko spoza województwa. No to sprawdziłem, że na liście mamy niespełna 35% osób z województwa podlaskiego, a cała reszta, czyli 65%, ponad 65% są to goście, którzy przyjeżdżają do nas z całego kraju i z zagranicy. Po raz pierwszy mamy sytuację taką, że na liście startowej mamy zawodników z 21 krajów w sumie.
Czyli mamy Polaków i z 20 krajów gości. I to jest, no to jest coś niesamowitego, ponieważ ci zawodnicy przyjeżdżają też, mało kto przyjeżdża sam, zawsze przyjeżdżają z rodzicami, z rodzinami, przepraszam, dzieci z rodzicami, ale zawodnicy z rodzinami, ze znajomymi, więc no, sytuację mamy taką, że w Supraślu jest mieszkańców około 4,5 tysiąca, a pewnie my przywieziemy do Supraśla około 8 tysięcy gości w ten najbliższy weekend. Tak wygląda trasa, ta najdłuższa, oczywiście nie będę pokazywał ich wszystkich, ponieważ 10 tras by było do pokazania i jeszcze biegi dzieci. Tak wygląda ta najdłuższa trasa 100-kilometrowa. Pokazuję, żeby też nasi widzowie mieli takie wyobrażenie, o czym rozmawiamy. Startujemy z Supraśla, takim można powiedzieć najdalszym punktem jest Poczopek. Wszystko jest w Puszczy Knyszyńskiej. No, bardzo duże przedsięwzięcie i logistyczne dla nas jako dla organizatorów, ale też dla zawodników. Szanowni Państwo, Bison Ultra Trail to również pomaganie, to też cel charytatywny, który mamy. Postawiliśmy sobie w 2021 roku za cel pomaganie hospicjum proroka Eliasza, które jest w Makówce, jeżeli dobrze pamiętam nazwę. To jest hospicjum wiejskie, tak? I myślę, że cały czas potrzebuje wsparcia. Nam udało się już przekazać na rzecz hospicjum prawie 40 tysięcy złotych, no i ta kwota będzie cały czas rosła, ponieważ zbiórka jest otwarta. Jeśli chodzi o program wydarzenia, zawodnicy zaczną przyjeżdżać do Supraśla już w piątek po odbiór pakietów startowych. Natomiast pierwszy dystans, ten najdłuższy na 100 km, wystartuje w nocy z piątku na sobotę o godzinie 3. Też zapraszam na ten start, bo on jest niesamowity. Niesamowita atmosfera panuje właśnie na tym starcie. Jest bardzo specyficzny, no bo startujemy w nocy. Startujemy o 3, później od 7:30 będą startowały kolejne dystanse, aż do godziny 10. Pierwszego zawodnika możemy się spodziewać z tych krótszych dystansów o godzinie 10:45 mniej więcej w Supraślu. Natomiast zawodnik pierwszy z setki powinien być między godziną 12 a 12:30. Tak przynajmniej dotychczasowo to wyglądało, bo też bardzo często dostajemy takie pytania, kiedy można zobaczyć tego pierwszego z setki, to zapraszamy do Supraśla o godzinie 12. W niedzielę Kolarze MTB, tak jak mówiłem, zaczynają startować od godziny 9. Od godziny 13:15 z kolei na Polanie Krasny Las, to jest kilometr od biura zawodów, od centrum Supraśla, na Polanie Krasny Las będą biegały dzieci. Ich starty zaczynają się o godzinie 13:15, trwać będą mniej więcej 2-2,5 godziny, ponieważ dzieci są na mniejsze grupy dzielone, no 1600 dzieci to jakoś trzeba to dobrze rozwiązać. I to tyle w takim bardzo szybkim, starałem się, panie dyrektorze, żeby było szybko. I to tyle w takim bardzo telegraficznym skrócie. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że zobaczymy się w Supraślu. Pan dyrektor mówi, że pogoda ma być dobra. Ja też tak słyszałem, a na pewno w sobotę ma być dobra. A w niedzielę trzymamy kciuki i dmuchamy na te chmury, żeby jak ma padać, to niech pada w nocy, a już jak będą jechali zawodnicy, żeby było bez deszczu. Choć muszę na końcu dodać, w zeszłym roku jak na starcie dystansu 100 km, bo zawsze na setce padało. W tym roku ma być bez deszczu. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję. Chyba że mają Państwo do mnie albo do naszych gości jeszcze jakieś pytania.
Ja mam takie pytanie, dlaczego nie robicie tego właśnie w lasach, tak jak tą edycję, bo biegi w Białymstoku paraliżują zawsze centrum miasta i bieganie po asfalcie jest niezdrowe, z tego co słyszałem, więc brawo dla was, że robicie właśnie inną edycję.
Impreza Bison Ultra Trail jest szósty raz robiona w Puszczy Knyszyńskiej. No, taka jest specyfika tego wydarzenia.
Ja tylko mogę dodać, są bardzo duzi zwolennicy jak ja biegów miejskich. Ja uwielbiam biegać po mieście, zwiedzać nowe miejsca. No, oczywiście jestem białostoczaninem, to Białystok jest mi bardzo znany, ale wszyscy goście, którzy przyjeżdżają, też chcemy łącznie z fundacją promować nasze miasto, więc to jest też bardzo cenne. Ja jestem zwolennikiem i uwielbiam biegać w mieście.
Ja może tylko dodam, że wydaje mi się, że brak biegania jest bardziej szkodliwy niż bieganie po asfalcie.
Tak.
Ja zawsze mówiłem, żeby biegać po Parku Konstytucji 3 Maja, po lotnisku, którego nie ma w Białymstoku. Tam są fajne tereny, a nie po asfalcie w centrum Białegostoku.
Dlatego my jako fundacja organizujemy wydarzenia zarówno właśnie w lesie, tak jak w najbliższy weekend Bison Ultra Trail, jak też na ulicy mamy, zresztą też wspólnie robimy PKO Białystok Półmaraton, z którego jesteśmy bardzo dumni i na który też zapraszamy już w maju. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję bardzo.